Tylko, no, i, i tutaj tak. Tylko blisko mikrofon, bardzo proszę.
Dobrze.
Nie pokazuj pana.
Dobrze.
Zaczynamy. Wszystko jak leciało. Kiedy to było wtedy?
To gdzie mniej więcej było na jesień w dwa tysiące drugim roku. Było mglisto w miarę, była mgła i tak jak zawsze o, robiłem swoją czynność, obchodziłem swoje budynki i tak dalej. I zawsze mam taką modę spojrzeć tu na ten las wieczorem, czy ktoś się tu nie kręci, nie zagląda, bo nieraz polowi tu chodzą. I zwróciłem uwagę, nad lasem był obiekt. Obiekt gdzieś no średnicy około trzydziestu do czterdziestu metrów, le-, lekkie światło dookoła tego obiektu. No i tak się za, z, popatrzałem, niby się cofło w, w stronę poligonu z powrotem. No i poszedłem, poszedłem dalej. Jakie...
To idźmy tak, jak, jak, wszystko jak się odbywało.
No, poszedłem z, pow-, z powrotem pod budynki
To idziemy. Nie zapraszam.
swoje. Przyszło to z powrotem pod kurnik. Na, pod kurnik i stało to nad kurnikiem. No obiekt, mówię, trzydzieści czterdzieści metrów. Ja myślałem z początku, że to jest jakieś odbicie wentylatora czy czegokolwiek. Ale no, jak to przypatrzałem się, to to po prostu tak, gdyby się kręciło, zmieniało.
To zobaczmy ten kurnik. Tak, gdzie to stało nad kurnikiem dokładnie?
Tu.
Zatrzymajmy się chwileczkę.
Ale nie, tu są silosy, to będzie widać.
A, tu jeszcze, dobra, okej, dalej, dalej. Skąd to pan widział?
Ja widziałem od tego budynku, jak już szedłem, to widziałem.
Dobra, to basta, no to nie, to, to, to gdzie to było? Tutaj, tak?
Tak, nad, nad tymi wentylatorami to stało i to chodziło.
O właśnie.
Ja myślałem, że jest odbicie wentylatora, ale trzydzieści czterdzieści metrów.
Jakiej wielkości to mogło?
Ten obiekt był, nie był wysoko, bo to było mglisto. Rzeczywiście, gdyby to było normalnie przejrzyste powietrze, wtedy to by było dokładnie widać. Ale to się kręciło, ustawiało się poziomy. To jakby to na mnie patrzało. I sz-, i szłem dalej. Szłem dalej, doszedłem do tego budynku, znowuż na mnie patrzało, ale uciekłem, po prostu uciekłem. No sze-, sze-, szedłem dalej do domu, wszedłem do domu, przemieściło się to tu nad te silosy. I z, z mamą, z żoną my to oglądali przez pół godziny z mieszkania. To się kręciło, ustawiało się, jak wyszłem, to się zbliżyło trochę nawet. No, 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 tak, tak jakby nas to obserwowało. I, i przez dłuższy czas nawet nie wychodziłem w ogóle z budynku, z mieszkania, bo, bo człowiek się bał, no, różne są opowieści, nie wiadomo co to jest. I też to było wielkości gdzieś koło trzydziestu metrów, czterdziestu metrów rozpie-, średnicy, rozpiętości, średnicach, to się niby tak kręciło, świeciło. I, i ustawiało się to pod różnymi kątami, raz trochę dalej, raz trochę bliżej. Człowiek wyszedł, popatrzał, to znowuż patrzał, patrzyli my z mieszkania, z domu. I, i, i po prostu zmieniało to praktycznie piętnaście, dwadzieścia, do, od piętnaście, dwadzieścia do pół godziny mnie to pilnowało, można tak to nazwać. I wyszedłem, oddaliło się. Zaś potem patrzałem, gdzie się oddala. I oddalało się stopniowo w ten sam punkt, który przyszło.
Jak, jaki to miało
Jasny, normalnie jasny, tak jakby ktoś, no nie wiem, no światło, światło świecił i, i to gdyby się kręciło, ustawiało się kątami, może się to nie kręciło, no, no nie, nie umiem tego określić w tej chwili.
Sprawiało wrażenie.
No takie to sprawiało wrażenie i to był bardzo duży obiekt.
To był materialny, czy, nie ma, czy jak pan to widział?
Proszę?
Czy to był obiekt materialny?
Obiekt...
Czy tylko światło było widoczne, czy
Nie, to był obiekt materialny, to było widać jego mniej więcej zarysy, kontury. To było, mogło, mogło być, tak jak no, no ludzie porównują to do spodków tych yy, talerzy, ale to trochę taki bardziej wy, końcami wydłużony ten kształt był. No, nie było tego widać, bo to była mgła. To po, no i, i te okienka, że to się kręciło, to tak wyglądało, jakby były okienka z boku i, i cały czas to jakby się kręciło delikatnie, stawiało się, mówi, mówię, w różnych kątach i, i, i tak dalej. Nie? I w jednym miejscu trochę się przeniosło o metr dwa, trzy, zbliżyło się nawet tutaj w podwórze, znowu się cofło.
Ale wisiało ogólnie w jednym miejscu.
I dalej w tym samym miejscu to stało. I tak gdyby nas to obserwowała mama, żona, oglądali my to, no człowiek, ja się bałem normalnie wyjść, bo no nie wiem, co, co to jest, nie? No i w końcu, bo ja mówię, to gdzieś dobre pół godziny mogło być i to się oddalało. Tak samo jak przyszło, tak samo się oddalało pomału. Pierw nad kurnik, a potem od kurnika już ino takie było takie, tak, takie sunięcie tego i coraz dalej, coraz dalej i znikło.
Oczywiście cały czas bezgłośne. Bez...
Bezgłośnie, bezszelestnie kompletnie. To by było wszystko.
No jak kiedy pan pamięta?
No, dwa lata temu na jesień szłem zaprowadzić.